Pamiętacie czasy, kiedy gra kosztowała grosze, miała zawartość na płycie i jeszcze dorzucali plakat, mapę i książeczkę? Nie ma tu nic ciekawego. Którą mogłeś sobie poczytać, idąc na dwójeczkę? To było genialne, bo Domestos, którego znałeś na pamięć, poszedł w odstawkę. Teraz za tą samą cenę możesz kupić 1/3 gry i obietnicę patcha za pół roku. Zostańcie do końca, bo pokażę wam, dlaczego w 2025 twórcy gier AAA to prawdziwi magicy. Potrafią zniknąć z waszego portfela 3 stówy, zanim w ogóle gra będzie miała swoją premierę. Siema, z tej strony Dusio, a dzisiaj sobie pogadamy o absurdzie cen gier, digitalizacji, jak i o grach jako usługach. Będzie o chciwości, o pasji do kasy, jak i o tym, że wmawia się nam, że to wszystko dla naszego dobra. Ogólnie cały zamysł na materiał wziął się z tego, że ziomek się spytał mnie o taniego, dobrego RPGa. Pierwsze, co do głowy wpada? Oczywiście Goticzek, bo w serduszku tam jest od kurde małych lat. Mówię mu, weź sobie, wbij na Steama, Instant Gaming, Enebę, cokolwiek. Kupisz całą trylogię za 10-15 ziko, jak to cały czas było, nie? Okej. 10 minut mija, pisze do mnie, te, posrało cię, nie będę płacił chorych pieniędzy za gierkę z 2001 roku, nie? Ja się tak rozkminiam, o co mu chodzi. Wbijam na Steama, patrzę i widzę to. Gothic 1 stuwa, Gothic 2 stuwa, Gothic 3 stuwa. Chyba kogoś posrało. Aktualna cena Goticzka 92 zł. Najniższa 4 przy obniżce 90%, czyli normalna cena była 4 dyszki. Sami tu możecie zobaczyć, było cały czas po 4 dyszki, nagle giereczka skoczyła do prawie stówy. Za każdym razem, gdy teraz patrzę na te ceny gier, mam ochotę po prostu sobie oczy, kurde, wymyć. No i tak rozkminiałem, przez co mogą być spowodowane te ceny. Po czym sobie uświadomiłem nagle, że pewnie hype Goticzka remake, nie? Osobiście nie czekam jakoś wybitnie na remake'a ze względu na to, w jakim kierunku idzie studio i jak bardzo ta gierka jest niedopracowana jak dla mnie. Także witajcie w czasach, w których remake starego Goticzka kosztuje więcej niż cała trylogia w dniu premiery. No, może lekko podkoloryzowane, ale remake Gothica póki co to niedopracowany twór moim zdaniem. Nie jest wart tych pieniędzy. 60 euro za niedopieszczoną gierkę? No chyba kogoś lekko suty pieką. Dajmy przykład. 250 zika za remake, nie nowy pomysł. A z drugiej strony weźmy, nie wiem, 180 zł za ekspedycję 33.
Porównajcie sobie sami, jak bardzo różnią się te gry między sobą w segmencie dopracowania, jak i nowości na rynku gier. Chociaż mam nadzieję, że i tak twórcy dowiozą, no bo nie oszukujmy się, no każdy by ograł dobrego Goticzka raz jeszcze. Więc czemu gry AAA są coraz droższe, mimo że nie zawsze lepsze? Wiecie, kiedyś budżet gry oznaczał kasę dla grafików, programistów i może jednego gościa od muzyki. Teraz połowa budżetu idzie na marketing, a konkretnie influencerów, eventy, zwiastuny tak epickie, że sama gra nie ma szans ich przebić. Marketing AAA potrafi być większy niż cały budżet gry mniejszego wydawcy, ale kto za to zapłaci? Oczywiście, że my. Chociażby takie Call of Duty Modern Warfare 2, gdzie na samą kampanię marketingową poszło ponad dwukrotnie tyle, co na samą produkcję gry. Zespoły rosnące do kilkuset osób, często rozrzuconych po kilku kontynentach. Inflacja, podatki, benefity. No jasne, ale jakoś małe studia w mniejszych krajach potrafią robić gry za ułamek tej ceny i jeszcze mają w tych grach grywalność. A co najlepsze, często cena wejściowa to tylko bilet wstępu do sklepu w grze. Resztę dokupisz w DLC-kach, Battle Passach czy w skórkach do mieczy po 40 zł sztuka. Monetyzacja jako priorytet? Oczywiście, że tak. Gry teraz projektowane są tak, by zarabiać więcej już po premierze. Mimo że za grę zabulimy 300, to często kończy się tak, że drugie 3 zostawimy w trakcie rozgrywki. Ryzyko finansowe? Często przy dużych budżetach typu 200-300 milionów dolarów wydawcy zabezpieczają się wyższą ceną ze względu na to, że porażka komercyjna może mocno zaboleć inwestorów. Większe oczekiwania co do technologii, fotorealistyczna grafika, skomplikowane silniki, drogie licencje, np. marki filmowe, podbijają koszta, choć nie zawsze przekłada się to na realną jakość zabawy. Digitalizacja. Miało być taniej, a jest? Oczywiście, że drożej. Pamiętacie, jak mówili, że brak pudełek obniży ceny gier? Ja pamiętam. Brak kosztów fizycznych równa się większy zysk, nie niższa cena. Wydawcy po prostu zatrzymują sobie te oszczędności. Koszt tłoczenia płyt to około od 1 do 5% całkowitej ceny gry. Powiedzmy, że wykonanie jednego egzemplarza kosztuje około 1,5 dolara. Przy grze z budżetem 150 milionów i nakładzie miliona kopii daje to jakiś 1% całego budżetu. Przy 5 milionach kopii daje to 5%. Więc sami wywnioskujcie, jak bardzo stratni byli producenci, gdzie grę sprzedawali i tak za jakieś 50 dolarów, Przy koszcie produkcji 1,5 dolara wychodzi na to, że w kieszeń pakowali 48,5 dolca na spokojnie. Tak, wiem, jeszcze koszta dystrybucji do sklepów i tym podobne. No ale mimo wszystko. Dla przykładu dajmy tutaj, że sam Steam, PS Store czy inni biorą około 30% prowizji. Przez co gry same z siebie muszą być już droższe, by wydawcy zgadzał się pitos. Reszta to czysty zysk. Sklepy cyfrowe nie mają konkurencji, przez co nie muszą robić przecen tak szybko jak w czasach fizycznych pudełek, gdzie sklepy robiły szybko przeceny, by opróżniać magazyny na nowe gry. Podsumowując, jest brak konkurencji w dystrybucji. Na PC dominują Steam, Epic, GOG, na konsolach tylko sklepy producentów. Mniejsza konkurencja równa się mniejsza presja na obniżanie cen. Efekt? Płacisz więcej, dostajesz mniej i nawet nie masz płytki, której sobie możesz powąchać z sentymentu. Ale czy ludziom to przeszkadza? Strzelam, że nie, bo wpadają w błędne koło. Sporo ludzi narzeka, ale mimo wszystko i tak słyszę teksty typu i tak kupię, bo jestem fanem, ewentualnie nie wiem co jeszcze. O, producenci się napracowali, więc trzeba ich wesprzeć. Ewentualnie jeszcze, no, są droższe gry, więc kuszę się na tą. No i w ten oto sposób schylamy się po mydełko od twórców. A ziutki w korporacjach siedzą na wygodnych stołkach, robią kalkulacje i zacierają rączki, że skoro i tak kupisz, to czemu ta gra nie ma być warta tyle, co mały samochód? A duże korporacje i tak narzekają, że za mało zarabiają. No sorry, ale jak wypuszczacie truchło i 3/4 pieniędzy walicie na reklamy zamiast na produkcję gry, to się nie dziwcie. Małe studia jakoś potrafią robić gry. Nie wiem, dajmy przykład Schedule One albo, nie wiem, Hadesa, które sprzedały się zajebiście dobrym nakładem i są zajebiście dobrymi grami. Więc chyba jednak się da. I to by było na tyle w tym materiale. Możecie napisać w komentarzu, jaka cena i jakiego tytułu was ostatnimi czasy szokowała oraz zostawić suba, jeżeli materiał ci się podobał. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!